Tematem kolejnej lekcji z obsługi pulpitu klienta jest zakładka Analizy. Ewidencja ryczałtowa. Na pasku nawigacyjnym po lewej stronie znajduje się sekcja Analizy. Po kliknięciu w zakładkę ukazuje się lista rozwijalna z różnymi rodzajami analiz. Analiza Ewidencja ryczałtowa pokazuje w tabelarycznej formie listę ewidencji ryczałtowej pobranej z Comarch ERP Optima. W tabeli widnieją kolumny z informacjami na temat liczby porządkowej, dacie wpisu, dacie przychodu, numeru dokumentu, przychodzie oraz ewentualnych uwagach. W celu wyfiltrowania oczekiwanych rekordów należy wprowadzić dane w pole filtrowania. Aby posortować listę rosnąco lub malejąco, należy kliknąć w konkretną kolumnę. Istnieje możliwość ograniczenia listy dokumentów przy użyciu filtru dodatkowych. W tym celu po rozwinięciu ukazują się dostępne filtry. Od dnia do dnia oraz zakres.
Tak powstałą analizę możemy zapisać na dysku komputera w pliku, wykorzystując do tego opcję Eksport danych do pliku, znajdującą się w lewej górnej części okna.